Dzisiaj bym chciałem zrobić mleczaj biel na słoninie. Proszę. Tam już sobie słoninkę pokroiłem, a jego jak według opisu należy cienko pokroić, więc kroję. Wrzucę, <clears throat> ocenię. Teraz w sumie jeden dzień po zerwaniu jest jeszcze troszkę ostry, ale już nie tak jak jest świeży. Więc przypuszczam, że powinno być dobrze po smażeniu. No, także już wrzuciłem. Teraz je ładnie troszkę posoliłem. Nie wiem, na początek dałem troszkę mało soli, ale nie chcę przesolić, żeby ten smak poczuć. Słoninki się robią skwarki. No coś innego niż zawsze. Zawsze na maśle, na maśle, na maśle. A tutaj po prostu na słonince. No zobaczymy. Jest pokrojony w cienkie plasterki, tak jak było zalecane. Zobaczymy, czy to coś dobrego z tego wyjdzie. Tak jak przypuszczałem, że po smażeniu on już nie jest pikantny. Chyba że coś źle czuję. Nie jest. Ale soli mu troszkę dodam. No, i to by było na tyle. Zaraz spróbujemy go na talerzu. No i powiem tak, mi smakuje. Można wyjadać same podsmażone grzybki. A ja je akurat ze skwarkami, bo lubię. Wiem, że to niezbyt zdrowo, ale to daje mi całą po prostu cały smak. No, bardzo fajny i ciekawy pomysł. <clears throat> Może doczytam coś więcej o tym jeszcze, jak to robią, a ja chciałem tylko spróbować smaku bardziej tego grzyba. Już wiem, nie jest już ostry potem po pieczeniu na patelni. Pozdrawiam wszystkich i biorę się za jedzenie.